Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam gulasz z soczewicy z kiełbasą w puszce łatwo otwieralnej. Jest to produkt węgierski, więc danie powinno być typowo węgierskie. Mamy tutaj porcję czterystogramową. Kaloryczność tego to jedynie trzysta czterdzieści cztery kilokalorie, więc o ile porcja jest spora, to kaloryczność raczej skromniutka. Lubię dania z soczewicą, więc jak najbardziej powinno być to pod moje gusta, o ile będzie oczywiście smaczne. No to już jest kolejna puszka z tej firmy. Jeszcze mam jakieś tam inne dodatkowe. Zobaczymy, jak to na Węgrzech jedzą różne dania. Niekoniecznie takie, które są typowo w polskiej kuchni. Jeśli chodzi o skład, to mamy nieidealny. Zawsze można się do czegoś przyczepić, albo i nie. Więc mamy tutaj na pierwszym miejscu woda, niestety. Dalej mamy kiełbasa z wieprzowiny i boczku, czternaście procent. No i tu niestety jest ta substancja konserwująca, której wolałbym, aby jej tutaj nie było. Dalej mamy soczewica, trzynaście procent. Marynata, sól kuchenna, mąka pszenna, śmietana, przyprawy, sól, musztarda, aromat dymu wędzarniczego, cukier, ocet spirytusowy. Czyli w zasadzie skład byłby idealny, żeby nie ten cholerny azotyn sodu w tej kiełbasie. No, na pierwszym miejscu jest woda, więc raczej to jest mocno płynne. No i niska kaloryczność. Jakby tu było nieco więcej może tej kiełbasy, albo, jakiej, albo tej może i soczewicy, może by to było bardziej kaloryczne. No ale w takiej formie zobaczymy, jak to jest. Zawsze można sobie coś tam jeszcze dojeść, jeśli komuś zależy na kaloryczności. Ewentualnie zawsze lepiej w zimną, zimną porą zjeść coś ciepłego. To już kaloryczność jest mniej ważna. Ważne jest zjedzenie ciepłego posiłku. Tak to jeszcze się prezentuje przed podgrzaniem.
No i zobaczymy, jak to będzie smakowo po podgrzaniu, bo ważne w chłodny dzień, żeby zjeść jednak coś na ciepło. Tak się to przedstawia po podgrzaniu. Jest to mocno płynne. Niby tutaj dużo sosu, ale zbyt według mnie za dużo. Danie więc jest mocno rzadkie. Jakby tutaj było więcej tej soczewicy, na pewno by to się troszeczkę nieco zagęściło. No ale jest to powiedzmy mocno rzadkie. W sosiku pływa takich dużo powiedzmy tłuszczy. Sos taki pomidorowo-paprykowy z przewagą smaku paprykowego. Bardzo fajny. No jest taki tłuszcz, a tłuszcz to nośnik smaku, więc bardzo fajnie to tutaj smakuje. Nawet bym powiedział, że to jest całkiem fajnie doprawione. Może lekko czuć taki octowaty posmak, ale taki minimalnie. Ale ogólnie sam sos jest w porządku. Pływa tutaj też sporo tych kiełbasek pokrojonych w plasterki. No ale na tle tego sosu nie wygląda, żeby było ich tutaj zbyt dużo. No pod względem smakowym kiełbasa jest w porządku. No powiedziałbym, że nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest jak najbardziej ok. No i gdzieś wyłowić tą soczewicę w wersji brązowej. Bardzo dobra, mięciutka. Bardzo fajnie to się komponuje z całą resztą tego sosiku. No takie danie po węgiersku z dużą ilością papryki, jak najbardziej ok. Jest to troszeczkę takie tłuste, no ale tłuszcz akurat tutaj pomaga temu smakowi. Nie jest to mdłe, da się to zjeść bez problemu w takiej formie. Nie jest to też pikantne. Ja sobie normalnie bym pewnie dosypał pieprzu, ale dodam sobie chili, aby było bardziej pikantniejsze. No ale oczywiście praktycznie nic trzeba tutaj nic dodawać. Jak ktoś nie lubi ostrego, To nie jest to mdłe, więc doprawiać raczej nie trzeba. No tu raczej robi dużą robotę ten chyba tłuszczyk, który tutaj jest nieco roztopiony. Tu są też takie białe kawałki. To wygląda jak małe kartofelki. Ale to raczej chyba mi się wydaje tylko. No teraz całość. Kiełbasa, soczewica i sos. Dużo kiełbasy. No teraz na pikantno jest zdecydowanie lepsze. No tu zdecydowanie coś by trzeba było dodać, nawet powiedzmy i makaron, żeby to się bardziej to zagęściło. Albo ewentualnie na przykład ryż lub kaszę, co tam kto woli. No bo tego sosu jest tutaj ogrom. No niby porcja spora, ale zbyt mocno płynne to jest danie. Ale całe szczęście, że bardzo dobre, mi jak najbardziej taki smak odpowiada. Szkoda tylko, że tej ulubionej soczewicy jest tutaj tak mało. No w sumie kiełbasek to też nie jest może zbyt dużo, no ale wolałbym więcej soczewicy, a niekoniecznie kiełbasy. Pod względem smakowym jest ok. No skład mógłby być lepszy. No tu tylko chodzi o to, że w tej kiełbasie to jest jakiś tu aromat dymu wędzarniczego raczej mało wyczuwalny. No może tam jest jakaś minimalna ilość, ale raczej słabo wyczuwalne. Bardziej takie pomidorowo-paprykowe smaki są wyczuwalne. Polecam to, jak ktoś chce oczywiście coś spróbować, powiedzmy typowo węgierskiego. Nie jest to coś idealnego, jakiegoś świetnego. Może jakby było więcej soczewicy, byłoby to zdecydowanie lepsze, ale w takiej formie jest to jak najbardziej zjadliwe. Wszelkie dodatkowe informacje jeszcze na ten temat mogą znajdować się pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.